Witajcie na moim vlogu fotograficznym S B foto kropka p l. Dzisiaj przetestujemy jeden z trzech obiektywów ze Świętej Trójcy Nikkora, stałoogniskowych obiektywów o światłosile jeden dwa. Tym razem będzie to obiektyw pięćdziesiąt milimetrów. Czy będzie tak samo dobry jak ostatnio testowana osiemdziesiątka piątka? Zobaczymy. Zapraszamy do testu naszej pięćdziesiątki pod Nikon Bagnet Z. Subskrybuj, bo nie będzie więcej testów. Przekonaj się, czy warto ten obiektyw kupić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ten obiektyw już ma swoje lata. Nie jest to najmłodsze dzieło Nikona. To był obiektyw, który jako pierwszy wyszedł z całej trójki obiektywów stałoogniskowych o światłosile jeden dwa i widać to niestety, jeśli chodzi o pracę autofokusa. pięćdziesiątka jest zbudowana bardzo fajnie, jest, posiada bardzo duży pierścień, ma osłonę przeciwsłoneczną, którą można założyć lub zdjąć. Obiektyw ma bardzo, e, fajną budowę, łatwo się go tutaj czyści, ma gwint na filtry polaryzacyjne lub U V. Z boku ma przycisk funkcyjny, a także wyświetlacz, którym można pokazywać przysłonę, e, odległość od obiektu i wiele innych parametrów, które możemy sobie ustawić. Em, oprócz tego jest właśnie ten przycisk funkcyjny, o którym wspomniałem, a także możliwość ustawienia go w autofokus lub ostrzenie manualne. Obiektyw dobrze leży w dłoni, fajnie się kręci pierścieniem, naprawdę pod tym względem to fajnie pracuje, ale nie wiem, czy to słychać. Słyszycie? To pracuje jak pralka. Muszę przyznać, że jestem bardzo zawiedziony, ponieważ pięćdziesiątka jest jedynym z tych trzech obiektywów, który jest obiektywem bardzo głośnym. Nawet może zdarzyć się, że kiedy będziecie fotografami na jakiejś imprezie, podczas której nikt nic nie będzie mówił, będziecie zwracać uwagę na siebie właśnie tym bzyczeniem. Wyobraźcie sobie teraz, robicie zdjęcie ślubne, jest chwila ciszy Jest to wielka wada tego autofokusa. Ale obiektyw ostrzy celnie, trafia w cel podczas imprez sportowych, kiedy jest bardzo ciemno. Ten autofokus naprawdę działa. Nie mam z nim większych problemów. Jest to oczywiście standardowa pięćdziesiątka, więc jest to bardzo często używane szkło w fotografii. Jest to tak zwany obiektyw standardowy. Ja co prawda coraz częściej przekonuję się, że lepiej mi się pracuje na innych ogniskowych, ale pięćdziesiątka dalej jest cool. Obiektyw jest wykonany z dobrych materiałów. Tutaj nic się złego nie dzieje z tym obiektywem. Widać, że to jest to solidnie wykonana konstrukcja. Mamy tutaj pierścień metalowy. Mamy potem pierścień programowalny, który można sobie na przykład zaprogramować I S O albo przysłonę. Ja osobiście radzę to wyłączyć. Mnie się to nie sprawdza. Często sobie zahaczałem na przykład o to i miałem z tym problem. Można sobie doostrzyć obiekt tym focus peakingiem. Można sobie włączyć na przykład w nocy wyświetlacz, żeby na przykład ustawić go sobie na nieskończoność i pod tym względem to jest bardzo fajne. Ja nieraz w ciemnych warunkach miałem z tym problem i to pomaga. Według mnie ten wyświetlacz ma większe znaczenie przy kręceniu wideo. Jeśli chodzi o kręcenie wideo, ten obiektyw daje sobie bardzo fajnie radę i lubię nim kręcić materiały wideo. Posiada duży pierścień ostrości, co jest bardzo fajne, on fajnie leży w ręce. Jak na taką masę obiektywu, to popatrzcie, prawie że osiemdziesiąt parę procent tego szkła to jest ten pierścień. Ja mogę sobie dużym takim chwytem złapać tą ostrość, mogę to zrobić w rękawiczkach, tu nie będzie żadnego problemu. Do autofokusa mogę przyczepić się tylko i wyłącznie pod względem niestety tegoż bzyczenia. Ten dźwięk jest po prostu straszny. Co ciekawe, tylko pięćdziesiątka ma ten problem. Ani osiemdziesiątka piątka, ani trzydziestka piątka nie wydaje takich dźwięków, więc nikt mi nie powie, że tego się nie da zrobić. Pamiętajmy, to szkło wyszło jako pierwsze. Podejrzewam, że Nikon odrobił lekcję i w kolejnych szkłach już poprawił pracę autofokusa, żeby to było po prostu ciche. Może na przykład budziło sąsiadów. Nie wiadomo. Szkło bardzo dobre, fajnie trafia, jest bardzo użyteczne. Używam tego szkła, dobrze leży w ręce, no waży sobie troszeczkę, bo to szkło nie waży trzysta gram. Jak zresztą widać, ile wynosi waga. Więc nie jest to szkło najlżejsze, ale come on, mówimy o szkle o światłosile jeden dwa i pięćdziesięciu milimetrach. Ile to ma ważyć? Można kupić sobie pięćdziesiątkę, która będzie lżejsza, na przykład o światłosile jeden osiem albo jeden cztery. Powiem Wam, że ja osobiście wybrałem jeden dwa z prostej przyczyny. Nie limituje mnie w żaden sposób brak światła. Ja tego szkła używałem podczas zawodów wspinaczkowych, gdzie jest bardzo ciemno, obiekty się bardzo szybko poruszają, wspinacze skaczą z chwytu do chwytu i trzeba to uchwycić. Powiem Wam, że zdjęcia wykonane na przysłonie jeden osiem już troszeczkę były przeszumione i jak dla mnie dyskwalifikowały w moich oczach przynajmniej te zdjęcia, bo I S O podbijało się pod trzy tysiące dwieście albo sześć tysięcy czterysta. To są dla mnie wartości, których ja już nie akceptuję.
Przy takim szkle jesteście w stanie spokojnie zrobić zdjęcie na przysłonie jeden dwa i zamiast I S O trzy tysiące dwieście osiągnąć I S O osiemset, I S O tysiąc. No I S O osiemset to jest akceptowalne I S O, z tego I S O jeszcze dużo można wyciągnąć, zwłaszcza w rawie, i można to zdjęcie odszumić i będzie idealne. Pamiętajmy też o tym, że to szkło jest ostre od przysłony jeden dwa. To nie jest tak w starych Sigmach, gdzie te szkła były dobre dopiero od przysłony jeden cztery, a nawet właściwie powiedziałbym jeden osiem dwa zero, tak? Bo one miały nominalnie jeden cztery, tylko jakoś dziwnym trafem były rozmydlone na tej przysłonie. No tutaj tego efektu nie ma, te zdjęcia naprawdę fajnie będą wychodziły i rzeczywiście jak się ustawi tą przysłonę jeden dwa, to to zdjęcie jest naprawdę dobre. No i te zdjęcia naprawdę są ostre, słuchajcie, one są po prostu ostre. Tu można zaufać, możecie pójść na imprezę i robić zdjęcia. Moim osobistym zdaniem, kiedy na przykład się robi jakieś zdjęcia, gdzie chce się naprawdę mieć mega sharp zdjęcie, to ja przekręcam go na jeden cztery. Pamiętajmy tylko, że taka sama Sigma Art na jeden cztery była mydlana. Dla mnie była. Porównując te dwa obiektywy, no tutaj suchej nitki nie zostaje na Sigmie, jest po prostu obiektywem gorszym, dużo gorszym. Wiadomo, bezlusterkowce teraz rządzą, ten autofokus też jest troszkę dokładniejszy, to też pomaga. Przede wszystkim nie ma tego problemu co z Sigmą, że trzeba było pięć sztuk przekopać, żeby znaleźć tą jedną, jedyną. Ja kupiłem pierwszą lepszą sztukę ze sklepu i działała. Tu nie ma żadnego front focusa, back focusa, no bo to jest bezlusterkowiec. Rzeczywiście to świetnie działa. Ja polecam osobiście to szkło. Ja temu szkłu mogę dać siedem na dziesięć. Tak, siedem na dziesięć. Dostało niższe noty niż osiemdziesiątka piątka, bo jest dla mnie szkłem o wiele gorszym. Jest to szkło, które ma dużo bardziej głośny autofokus, przede wszystkim wolniejszy autofokus niż w osiemdziesiątce piątce, a nawet trzydziestce piątce, więc fokus jest bardzo dobry, ale wiem, że Nikon potrafił zbudować obiektyw o takiej samej światłosile jeden dwa, o dużo lepszych według mnie parametrach użytkowych. Jeśli chodzi o bokeh, no to są piękne, wiadomo, jak w każdym obiektywie jeden dwa, to rozmycie będzie piękne, wyizolujemy sobie wspaniale temat od tła i ten temat rzeczywiście będzie mega ostry. Jak skręcimy obiektyw na jeden osiem, to już w ogóle nie ma czego zbierać. Ten obiektyw po prostu wtedy ma, daje taką ostrość, że nawet plena sto trzydzieści pięć na jeden osiem oczywiście ustawiona, no nie jest w stanie w ogóle konkurować z tym obiektywem. Jest to obiektyw bardzo dobry, leciwa konstrukcja, dlatego też będzie już teraz tańsza. Można spokojnie rozglądać za tym obiektywem, zwłaszcza jako w wersji używanej, bo podejrzewam, że jak ktoś sprzeda takie szkło, o ile będzie w ogóle kiedykolwiek sprzedawał, to to szkło można kupić za pół ceny i rzeczywiście wtedy jest to ciekawa gratka. Wolałbym takie używane szkło niż nowe, jeden cztery lub jeden osiem to na pewno.
Dla kogo jest to szkło? Dla ludzi, którzy uprawiają street photography, czyli chodzą gdzieś tam po ulicach, robią zdjęcia nocą. Dla osób, które robią jakieś zdjęcia, yy, na imprezach sportowych lub na ślubach, gdzie jest ciemno, gdzie trzeba naprawdę się postarać, żeby to zdjęcie było jasne i ostre i szum nie był na poziomie sześciu tysięcy czterystu I S O. Dla osób, które po prostu potrzebują fajnego obiektywu do podróży, mimo że jest to obiekt, jest to szkło stałoogniskowe, to powiem Wam, że jest bardzo uniwersalnym szkłem. Bardzo często używam go na ulicy. Który obiektyw bym wybrał, gdybym mógł kupić tylko jeden? pięćdziesiątkę czy osiemdziesiątkę piątkę? No powiem Wam, to byłby bardzo ciężki wybór. Teraz po jakimś roku użytkowania tego obiektywu mogę Wam powiedzieć, że wybrałem osiemdziesiątkę piątkę. Z całej serii trzech obiektywów trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć milimetrów jest obiektywem najgorszym i jak już na wielu vlogach podawali inni fotografowie, gdybym miał wybór zakupu dwóch obiektywów, to nie kupiłbym tego szkła. Kupiłbym trzydziestkę piątkę i osiemdziesiątkę piątkę. Ale jeżeli ktoś potrzebuje takie ogniskowe i czuje, że ta dziura pomiędzy trzydzieści pięć a osiemdziesiąt pięć jest dla niego zbyt dużym rozstrzałem, to nie wahałbym się, kupił tą pięćdziesiątkę. Posiadanie wszystkich tych trzech szkieł sprawia, że praktycznie jesteśmy w stanie pokryć większość kadrów z niezbyt dużej odległości, ale także tych, które są bardzo blisko nas, przy bardzo słabym świetle, w sposób, jaki do tej pory był nieosiągalny. Jestem w stanie sfotografować całą imprezę na przysłonie jeden dwa, góra jeden cztery i te zdjęcia są fenomenalne. Naprawdę ilość zdjęć nieudanych, można powiedzieć, że tam może, nie wiem, ze dwa zdjęcia gdzieś były takie lekko, minimalnie nietrafione, tak jak chciałem. Pytanie też, czy to była to kwestia szkła, czy moich umiejętności. Naprawdę szkło jest wybitne, jest wspaniałe. Zresztą Nikon nie posiada w tym momencie nic lepszego w swojej ofercie. Nie wiem, jak jest z obiektywami w tym momencie Sigmy, które mogą konkurować z tym szkłem, ale ogólnie biorąc pod uwagę, że jest to szkło natywne, ewidentnie przystosowane do Body Z, nie ingerowałbym w to, nie próbowałbym znaleźć jakiegoś odpowiednika, ponieważ te szkła nie będą tak dobrze działały jak w przypadku, e, tego obiektywu. Pamiętajmy też, że Nikon wypuszcza teraz też różne aktualizacje, które niekoniecznie od razu działają na szkłach tak zwanych third party, czyli na szkłach, które nie są oryginalnymi nikonowskimi szkłami. Nagle się okaże, że będziecie mieli jakiś inny obiektyw o podobnym parametrze, ale niestety nie będziecie w stanie z tego skorzystać, bo na przykład po aktualizacji to w ogóle nie będzie działało. I ostatnio nawet tak było podczas aktualizacji chyba w wersji trzy zero do Nikona Z osiem. Więc, y, chyba zainwestowałem wtedy w takie szkło. Jest to też szkło, którego raczej się już nie sprzedaje. Jeżeli ktoś to szkło kupi, to pięćdziesiątkę się po prostu zostawia, tak? Do filmowania jest bardzo fajna, bardzo fajnie ona działa, cichusieńko, to jest zupełnie inny poziom pracy niż Na lustrzance ze szkłami na przykład Sigmy, gdzie jak ja lekko się poruszyłem w przód lub w tył, to natychmiast było bzz, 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 bzz i już gubił ostrość. Nie, tu tak nie będzie i to szkło będzie Wam świetnie działało, co Wam zaprezentuję podczas filmowania tym szkłem. Zobaczycie, że będę się poruszał i to szkło będzie w miarę nadążało za moją twarzą. Pokażę Wam też, jak można fotografować zdjęcia nocą w fajny sposób przy użyciu właśnie takiej przysłony i jak ten obiektyw będzie się sprawdzał podczas zdjęć nocnych. Zobaczycie.
Mam w ręku klasyczną pięćdziesiątkę pod bagnet Z o światłosile jeden dwa. Obiektyw, który przy jednej czterdziestej jest w stanie dać jeszcze bardzo stabilny obraz. Możecie spokojnie robić zdjęcia z ręki.
Obiektyw bardzo fajnie się będzie Wam zachowywał razem z IBIS-em, czyli systemem wbudowanej stabilizacji
razem z body Nikona. Tu w przypadku y, mojego systemu jest to Nikon Z osiem. Światło siła jeden dwa sprawia, że mogę sobie spokojnie robić zdjęcia przy jednej czterdziestej z ręki. I te zdjęcia są, słuchajcie, w nocy. W tym momencie mam I S O cztery tysiące. Te zdjęcia są naprawdę fajne, ostre już od jeden dwa. Jeżeli chcecie mieć totalne żylety, to polecam skręcić go jak na jeden cztery. No jak każdy obiektyw, wiadomo, wtedy będzie bardziej ostry i te zdjęcia będą jeszcze fajniejsze. Jeżeli potrzebujecie szerszego szkła, zdecydowanie polecam Wam trzydziestkę piątkę jeden dwa. Dla kogo jest ta pięćdziesiątka? Właśnie dla osób, które chodzą sobie po mieście nocą i na przykład chcą sobie zrobić fajne zdjęcie, nie mają statywu i przy światłosile jeden osiem szczerze te zdjęcia już były do wyrzucenia. No, to jest naprawdę jasne szkło i daje dużo frajdy. Ma fajny autofokus, ma też ręczne ostrzenie na dużym pierścieniu, co też sprawia, że tym szkłem się fajnie ostrzy ręcznie. Ja mogę teraz sobie przyostrzyć to spokojnie. On zresztą mi tu pokazuje, co dokładnie zostanie wyostrzone. Tak, i to zdjęcie jest naprawdę fajne. Mam też tutaj ten wyświetlacz. No, oczywiście to jest dyskusyjna sprawa, czego potrzebuję, czy nie, ale wartości mi pokazuje. Tak samo przysłonę może mi pokazać. Mogę z tą przysłoną sobie zjechać na jeden dwa, mogę dać na jeden osiem. To wszystko będzie tutaj widoczne. Tak samo w metrach mogę dać tutaj, y, właśnie tą ostrość. Także jest to naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie, także dla ludzi, którzy kręcą wideo, ponieważ ta przysłona będzie się tutaj pokazywała podczas kręcenia właśnie wideo. I na przykład możecie sobie zjechać sobie na jeden dwa, tak? Także to jest też do kręcenia filmów bardzo fajne, kiedy to robicie w nocy i nie widać, mm, wszystkich ustawień. Bardzo fajne szkło. Polecam. pięćdziesiąt jeden dwa Nikkora.